Nie.
No dawaj.
No nie.
Ale ładnie tak robiłaś.
No nie.
Oliwia tak ładnie tańczyła.
No nie.
No pokaż to jeszcze raz.
No ale nie.
Nie chcesz.
Nie.
Hej wszystkim!
Chcę tego pokazywać na kanale.
Witamy się z Wami na naszym kanale o poranku. Super pasujesz do tego słonecznika, który jest tam z tyłu za Tobą. O, kolorystycznie się zgrałaś. Dzisiaj Oliwia założyła bandę banan.
Czekaj. Teraz.
Śniadanko zjadłaś?
Tak.
To świetnie. Czyli jesteśmy gotowe na to, żeby zacząć tego vloga i ja dzisiaj dopiero rano odkryłam jedną bardzo ważną rzecz. Że my nie jesteśmy przygotowane na Twoje rozpoczęcie roku szkolnego. I ja ostatnio widzom już opowiadałam, że masz wszystko, wszystkie rzeczy do szkoły, pokazywałam Wam nawet worki, a nie pomyślałam o tym, że nie masz co włożyć do tego worka. Czyli nie masz butów.
Ty też o tym zapomniałam.
I jak Ty masz iść do szkoły bez butów na zmianę? No tak się nie da, ale naprawdę mi to wyleciało z głowy. I zaraz Ciebie i Was zabieramy na shopping i jestem ciekawa, czy w ogóle jeszcze coś zostało fajnego w naszym sklepie obuwniczym, bo w naszym mieście jest tylko jeden taki sklep. I jak nie znajdziemy tam nic godnego uwagi, co Ty tu robisz?
Padłam.
To pojedziemy do Łodzi, ale nie chce mi się dzisiaj jechać do Łodzi, więc oby było coś fajnego.
Albo do Sieradza do Deichmana.
Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Wy możecie pisać w komentarzach, do której klasy idziecie, bo jestem tego ciekawa.
Ja też.
I wszystkim Wam życzymy powodzenia w nowym roku szkolnym. Puk, puk, jesteś tam?
Dzień dobry.
Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie. Wpadajcie też do naszego sklepu oliwiaimama.pl, w którym znajdziecie
Ale słodko wyglądam z tą podusią.
słodziutko. Możesz nawet z nią pojechać do sklepu.
Dziękuję.
Jeszcze możemy dzisiaj zobaczyć jakieś ładne stylizacje do szkoły.
To jadę.
Stylizacje na rozpoczęcie roku szkolnego. I tu jakaś pani rączka do ciebie przyszła na czoło. <laughs> Proszę nie gryźć mi ręki.
No jakaś pani rączka.
Nie przedłużamy. Widzimy się już na mieście.
No jakaś nieznana pani rączka.
I tradycyjnie życzymy Wam miłego dnia.
Miłego dnia. Nie no, świetnie.
Weszłyśmy do CCC i powiem Wam, że tu jest tak zimno, tak jest klima podkręcona.
Nie no, świetnie.
Szukamy czegokolwiek, co by się Olijące spodobało. A taki fiolecik, one są mega leciutkie. Zobacz, jakie są lekkie.
Jednak chyba coś innego Oliwii wpadło w oko, ale białe to zaraz będą czarne.
Taka. Takie. To nie to.
Ty wybierasz tylko białe buty. Nawet dzisiaj założyłaś te, które już są w kiepskim stanie.
Bo mi się podobają. Albo takie, takie lub takie.
Ale wiesz, jak to w szkole jest.
Ale chyba takie.
Tak wizualnie bardziej mi się podobają te białe, bo fiolet niekoniecznie pasuje do wszystkich stylizacji.
Nic. Dobra, uwaga, uwaga, szukam mojego.
Szukaj swojego rozmiaru i ja myślę, że musisz mieć 31 albo 32.
Ale to są fioletowe.
Próbuj. No to tutaj nie ma twojego rozmiaru. Tak myślałam, że wszystko będzie wykupione. Jak ja chodziłam do szkoły, to były modne tenisówki.
To na pewno. Nope.
Nie modne, tylko się nosiło tenisówki. Jeszcze były te z żółtą podeszwą na ten.
A mi się podobały. A ty tutaj coś pokazywałeś, Oliwii, coś takiego?
Tak.
Nie no, lipa jest. Oli, a pamiętasz, że ci kiedyś takie kupowałam? Ale to jak chodziłaś do przedszkola takiego typu, <laughs> to te czasy już dawno minęły. To jaki brokacik, jaki połysk w tym bucie.
Bardzo dobrze. Tutaj
Osobiście nic mi nie wpadło w oko. A takie?
ładne.
Podobne są do tamtych, są leciutkie i jest twój rozmiar.
Są takie same. Przymierzamy.
To usiądź sobie gdzieś wygodnie. Oh my god. Oh my god, co ja tu zobaczyłam?
Ale
Z takimi koralikami Friends.
poczekaj, bo tutaj są gdzieś, patrz, takie prawie takie same,
Takie podobne wzięliście, ale ja nie chcę białych.
prawie tak.
W sensie, ja wiem, że ty chcesz, ale ty będziesz je tak to czyścił.
Ale to nie ty nosisz, tylko one. No a co robię do tej pory?
Ja też czasami czyszczę buty. Ja już ich znam. Ta rola czyszczenia butów i tak będzie moja, przypadnie to for me. A nie lepsze takie, słuchaj, takie na przykład różowo-fioletowe?
Nie.
No, tata mnie wyśmiał.
Takie.
Oliwia cię wyśmieje.
Ale te też są ładne.
Jeżeli już różowe, to bardziej takie będą mi się jej podobały.
Sam sobie kup różowe.
Takie już lepiej.
Z wami robić zakupy to są wybory bardzo trudne i siedzimy zawsze w sklepach godzinami.
Czy tak poszukać różowych?
Nie chcesz takich różowych chociaż zmierzyć?
Nie.
Może na stopie będą ci się podobały. Coś czuję, że znowu Oliwia kupi sobie białe. Musimy to pokazać. Oliwia zobaczyła takie coś.
Te mi się podobają, no ale
Te są fajne według ciebie?
dla mnie super.
Z takim włochatym tym?
No, super.
Ale same są duże rozmiary. To, co ci się podoba, to albo jest ogromne, albo malutkie.
Wiem, no ale
Nie ma takiego na ciebie rozmiaru. Co? Co znowu?
szkoda.
Kitkowe, ale one są właśnie mini. Tu nie będzie w twoim rozmiarze butów. Te są też trochę crazy, nie? Z atomówkami.
O, ja sama.
A może byś chciała takie wyższe?
Na wyższej platformie.
No.
I tu jest stitchuch, ale taki delikatny i w środku jest fiolecik.
Dobra, ja już idę na siebie.
To chyba nie, chyba Oliwii te buty jednak się nie spodobały. O, kolejne atomówy, to jest czadowe. Zobacz, mi się to podoba.
A mnie.
Też nie? To odkładam. A tu <laughs> akurat te są dla chłopca, ale zobacz, jakie tu mają z tyłu takie kolce.
Dobra, chodź na coś jedzonko, bo znalazłam.
Tak, w końcu przymierzmy. Bo tak chodzimy, chodzimy i co chwilę widzimy nowe buty, nowe modele i nie możemy dojść do tego miejsca. A co powiesz na takie tenisówki, panterki?
Nie.
Wiedziałam, że powiesz, że nie. Ach, chociaż ostatnio Oliwia zwraca uwagę na taki panterkowy wzór.
A
A to są kapcie.
Chcesz?
Nie, nie chcę takich kapci. Ja mam swoje kapetki w domu.
I tak ci kupię. I tak ci kupię.
I ja mam w takich bamboszach paradować. To ja nie wiem, czy te nie są lepsze. Co ty tutaj jeszcze przyniosłeś? Opowiadaj.
No te białe Reeboki.
Które? A, takie jeszcze.
Za mały rozmiar, przynieść większy.
32 poprosimy.
No to zobacz ten 32. Ja nie wiem, gdzie one leżały, Karolina.
Czyli ja mam iść.
Tak.
Niestety nie ma 32, jest tylko 33. A co z tymi butami?
Za mały rozmiar.
Też za mały rozmiar, to jaką ty masz teraz stopę?
30.
33?
No, chyba tak.
To jest niemożliwe, jak ty mi rośniesz.
Albo 34.
To zmierz te 33. Ja jestem w szoku, jak ty mi dziecko rośniesz, jak na drożdżach.
To
Ten bucik prawy. Tata przyszedł z łyżką, ale w szkole Oliwia nie będzie miała takiej łyżki. Ej, fajnie wyglądają.
no fajnie, tylko za mały rozmiar.
Nie gadaj, że 33 jest na ciebie za małe.
Serio?
To może te buty mają jakąś dziwną rozmiarówę.
No tutaj mam palucha. Tutaj mam palucha. Tutaj mam palucha.
To...
Poruszaj palcem. No.
Nie no, szok.
A
Szok i niedowierzanie. Ty zaraz będziesz miała rozmiar mój,
34.
przymierz te
czyli 36 i będziesz mi podkradała buty. Albo ja będę podkradała tobie buty. Teraz Olianka mierzy te w rozmiarze jakim? Jaki to jest rozmiar?
32.
To 32. No i opowiadaj.
Rusz palcem. Rusz palcem.
Musisz wstać, bo wtedy inaczej się noga układa.
No to jest duży rozmiar.
A te są git?
No tak. No tak, są gitne,
Ale nie.
ale nie.
Ale że nie, bo są brzydkie, czy nie, że są takie małe?
No nieładne.
Nieładne.
No.
Czyli szukamy tych
Nieładne? Są białe na wysokiej podeszwie.
34 trzeba poszukać. Pokaż, co tam dorwałaś.
Już chyba bardziej te.
<gasps> Ej, to jest taki zamsz. I ja chcę takie.
Okej, to...
Jest mój rozmiar 36? Nie ma. Są do 35.
No nie ma, no ale...
Game over.
No niestety to nie...
Ale jak ci utniemy paluszki?
<laughs> Tak, to wtedy będą dobre. Najgorzej, nie ma 34, jest 35, to one już na pewno będą za duże na Olianę. Jak pech, to pech. No ale niech jeszcze Oliwia te przymierzy. Może akurat.
I białe, Adaśki zwykłe.
Czyli te też są ciekawe. Te, co ci tata podał.
No tak.
A wstań i jak się w nich czujesz?
Teraz masz Adidasy. Adidasy.
Jest spoko? Tutaj masz lustro, możesz się przejrzeć. Takie duże. Ładnie wygląda nóżka, ale decyzja należy do ciebie.
No, ładne.
O, w końcu ci się coś podoba.
Ładne, ale jeszcze przymierzymy te.
Przymierz te, ewentualnie możemy 34 zamówić na internecie. Najlepszy był Amadeusz, mówi, ale to mają być szkolne buty. Dopiero teraz się o to zapytał. No tak, właśnie po to tutaj jesteśmy.
To te są dobre.
Nie gadaj, że 35 jest dobre na ciebie.
Tak. Te są dobre.
Ja jestem w totalnym szoku. Ja jestem w szoku. Ty masz taką girę jak ja. To znaczy ja mam 36. Pokaż no się tu, kobietko ty moja. Dobra, te są chyba najfajniejsze. Spoko są.
Kupujemy.
Mamy to i nie musimy jechać do Łodzi. Fantastycznie.
Czekaj, drugie jeszcze przymierzę, drugiego buta.
Tak, przymierz drugiego, bo może się okazać, że drugi będzie ci niewygodny i zrezygnujemy z tego zakupu, ale jest nadzieja, jest światełko w tunelu, że w końcu będę wolna, bo ja nie lubię chodzić po zakupach. A ty lubisz?
Kocham.
No coś ty.
Tylko takie dla mnie.
A, no bo takie spożywcze to już nie.
No w sumie na spożywczych też sobie zawsze coś wybiorę, więc...
I od razu umawiamy się, od razu teraz, przed zakupem tych butów, że tata je czyści raz na tydzień. Nie ja, tylko tata. Dobra? Umawiamy się. Jesteście świadkami. Pokaż, o jakie ładne, bo tu są te paseczki takie perłowe, śliczne są. To przejdź się teraz i zadecyduj.
Ślicznie.
Oliwia krokiem modelki przemierza przez CCC.
Są git.
<laughs> Jaka radość. Zdecydowałaś się, że na pewno te.
Tak, tylko gdzie ja mam palce?
Idealnie.
Tutaj.
No to, a te mierzysz czy nie?
Idealnie!
To znaczy nie, to jest jakiś malutki rozmiar, ale czy te w ogóle chciałabyś przymierzyć?
Nie, to jest mały rozmiar. Nie wiem, czy jest tam.
Czy już nie?
Oddaj.
Nie, bo już Bo jak już mamy te,
To tata płacisz i lecimy dalej, bo coś Oliwia mówiła, że jeszcze by chciała pójść do Chińczyka.
bo w Chińczyku są Cry Babies.
Aha, ale to kupujesz za swoją kasiorę, jak takie znajdziemy Cry Babies.
Tak. Okej, a jak
I zrobimy widzom unboxing.
tak zrobimy?
Chcesz przymierzyć?
Mogę.
Uuu, Oliwia się zdecydowała, żeby przymierzyć jeszcze jeden model. Fajnie.
Ale te i tak kupujemy.
Co do Chińczyka, ja nie wiem, czy u nas będą takie Cry Babies, jak ty byś chciała, bo ja nie widziałam.
Na przykład jest żabka, misiu, super sekretna, sekretna, jest pszczółka, kaczka.
Poszukamy. Okej. Usiądę sobie tutaj obok ciebie.
A ja bym chciała żabkę, kaczkę i...
Ja bym chciała, żeby w ogóle te Cry Babies były w naszym Chinolu. Musimy się pospieszyć, bo też
A najwyżej jedziemy do Popmartu.
to jest daleko. W Japonii.
A w Japonii.
<laughs> Słuchaj, dzisiaj odwiedza nas ciocia Agnieszka po obiedzie i przyjedzie z psem Aurą, którego już znacie, bo mogliście zobaczyć Aurę w jakimś tam naszym odcinku. I może dzisiaj dla was też trochę ponagrywamy, jak Oliwia idzie na spacer z pieskiem. No fajn.
A mogę w tych butach?
Co?
No, iść na spacerek.
Nie możesz w tych butach, to są szkolne i ja coś czuję, że Oliwia i tak będzie chciała w nich chodzić na co dzień, a do szkoły kupisz sobie inne.
Tak.
Czy ja dobrze czuję?
Dobrze czuję.
Ale na razie te idą z tobą do szkoły. Dopóki nie masz drugiej pary butów, która ci się spodoba. I wtedy będziesz mogła sobie zamienić. Kumasz czaczuchę? Miałam w ciebie rzucić tą kulką, ale za szybko przyszedłeś, a chciałam cię zaskoczyć i zrobić ciach. <laughs> Zaskoczyłam cię. <laughs> Ej, myślałam, że rzucisz tym butem.
A widzisz, orientuj się.
I co? Zamieniamy na te?
Tak. Te do szkoły.
W sensie co? Jeszcze raz, bo ja nie wiem, czy stój, stój, stój.
No te do szkoły.
Wyglądają tak. I te chcesz do szkoły?
Tak.
A te po co ci tak to?
No, do chodzenia na co dzień.
Czyli kupujemy dwie pary butów i jednak takie do szkoły? Jak ty kręcisz? Mam do ciebie pytanko. Czy chciałbyś dostać z buta? Ty już masz nas dosyć. <laughs> Uwaga. Bęk. No uśmiechnij się trochę.
Idę do kasy.
Ostatecznie pokażemy Wam w domu, który model butów Oliwia sobie wybrała, bo tylko jedna para butów dzisiaj jedzie z nami. Amadeusz już serio ma nas dosyć. Chyba trochę zbyt długo tutaj marudzimy.
Ale ja jestem przeszczęśliwa, że już masz te buty i dalej jestem w szoku, że ty masz taką wielką girę. Przechodzimy koło Empika, a tutaj na wystawie są takie śliczne Stanleye, pusinki. Super to wygląda ta cała wystawa z Back to School, bo są piórniki i notesy, i tu bloki, teczki, ale wszystko już mamy. Więc nic nie kupujemy, tylko idziemy teraz do Chinola. Zobacz, jak mało tych labubu, puste półki. Zostało tylko to.
Close to sweet.
To sweet? Takie średnie.
Close to sweet. Jej się będą ruszały oczy.
Nie za ładne. To znaczy tak 3 na 5 bym powiedziała. Takiego szarego akurat nie masz.
No nie mam. A właśnie.
Masz Sisi.
Sisi Dada Secret.
Widzowie wszystko wiedzą.
Jeszcze bym chciała hehe i QQ. A to jest he.
Tak, ty byś chciała wszystko, ja wiem.
A to jest
Wszystko to, czego nie masz. Oliwia musiała wejść do Empika, nie powstrzymałaś się. I świetny jest ten kapi. Oliwia tam się bawi kapi, a ja wam zrobię taki szybciutki przegląd tych pusinków. I tutaj były te Stanleye.
ten ładniejszy.
Zaraz zobaczycie z bliska, który jest ładniejszy, oceniajcie.
Ten.
Czarny? Oliwia lubi kolor czarny. To jest taka klasyka i nawet by się tacie podobało. Ej, nie no, ten też jest fajny.
Ale ten czarny lepszy.
Ten mi się kojarzy z takim wyjściem na piknik. Prześwietny zeszyt. Tak, znowu są kapibary. Zobacz, mycha. Miałem się uczyć. Ej, ale ta kolekcja już była z kapi, nie? Były te takie wszystkie rzeczy, co tutaj wiszą. I jak ja bym chodziła do szkoły, to miałabym straszny problem wybrać sobie rzeczy, bo wszystko jest ładne w tych czasach. Wszystko mi się podoba. A to co to to?
Gumka.
A tutaj na dole są piórniki mięciutkie, puszyste.
Smycz. Kapibarowa.
I ty ją kiedyś chciałaś.
Tak. Teraz też ją.
I dalej ją chcesz?
Tak. Chcę ją.
I co ty z nią będziesz robić?
Domyślcie się.
Nosić klucze?
To jest taka smycz dla kota psa.
A, w ostatnim Chińczyku też nie ma tego, co ty byś chciała. To co, wracamy? Zobacz, to jakie dziwne. Jakieś takie straszne. To pewnie jest jakaś nowość, bo ja to widzę pierwszy raz na oczy. A tutaj na dole?
Nowość. Tak. No na pewno.
To nie jest nowe? Widziałaś już to?
O, są te moje.
Kolorowa.
No, a temu wypalają oczy już.
Jesteśmy z powrotem w domku i jedyną rzecz, jaką dzisiaj kupiliśmy, to są buty. Pokaż, które ostatecznie wybrałaś.
Najpierw niech widzowie nam piszą w komentarzach. 3, 2, 1.
Ale co mają pisać, które buty wybrałaś? Ale wszystkie były białe. To co mają napisać, że kupiłaś sobie białe?
Biało-różowe.
Te na platformach wygrały i bez dwóch zdań, koniec, kropka. Te były najlepsze, mówiłaś, że są wygodne. No i spoko.
I pyszniutkie.
Ja widzę, że ty tutaj popełniłaś zbrodnię. Znalazłaś moją czekoladę, moją białą ulubioną, którą kocham.
Chyba moją.
Ta jest moja.
Ale i tak ci ją ukryję w domu.
Pycha. A kto do nas odwiedził? Proszę bardzo. Cześć, psinko.
To ja ją odepnę.
Tak, Oliwia już była na spacerze z psiaczkiem. Odpinamy i teraz Aura sobie może swobodnie u nas pobiegać. A może ty głodna jesteś, co? Bo jeszcze mamy smaczki.
No mamy, a co?
No to może jej damy. A piłeczkę masz? Żeby się pobawić?
Tak. Tak, mam.
Ech, tęskniłyśmy za tobą.
Masz piłę.
No chodź, zobacz. Moja piłka. <laughs> Aura? Chodź. Dawaj, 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 dawaj. Kochani, zaraz zobaczymy, czy Oliwii wyparował mózg w te wakacje. Ponieważ weszłam na stronę samequizy.pl i tutaj właśnie jest taka tematyka. Musisz odpowiedzieć na kilka pytań i to się okaże, czy masz ten mózg, czy tego mózgu nie masz.
Nie mam.
Proszę się ustawić na swoje miejsce. Ja tu czy tu? I to chyba będą trudne pytania, bo tutaj jest, który wyraz został błędnie zapisany? Krzyż, wróg, opór, żądło. I ja wiem, że ty nie wiesz, bo to jest za trudne, ale strzelaj jak myślisz.
Krzyż. Żądło?
Dobrze, krzyż było.
Żądło.
Tak. Jedziemy dalej. Ile ścian ma czworościan?
Są 4.
I jakie miasto jest stolicą województwa wielkopolskiego?
Czworościan.
Poznań, Kraków, Warszawa, Wrocław.
W Wrocławiu.
Strzelaj, jak nie wiesz. A, byłaś blisko. Poznań, miasto doznań. Z ilu nukleonów składa się cząstka alfa?
Nie mam mózgu.
Ja myślałam, że to będzie proste. Którego europejskiego państwa flagę widzisz?
Nie mam mózgu.
Dajmy sobie z tym spokój. Dajmy sobie z tym spokój.
Nie mam po prostu mózgu.
Bo tutaj jest coś o siarkach, o ten to nie, to z tego rezygnujemy, to zrobimy coś innego. 10 szybkich strzałów na rozpoczęcie roku szkolnego. I co wolisz? Naukę zdalną czy naukę w domku, stacjonarną? Jak byś wolała się uczyć? No, decyzja należy do ciebie.
Online.
Online? Czyli zaznaczamy nauka zdalna. I 47% osób tak odpowiedziało jak ty. A 53% osób woli jednak iść do szkoły. Matematyka czy język polski? Co chcesz? Co jest lepsze?
Polski.
A możesz tutaj do mnie podejść?
Nie.
Język polski wybrało 64% osób. Podręczniki papierowe czy e-booki?
E-book.
To a ja wolę papierowe. I 74% osób też woli papierowe. Dzień bez nauczycieli czy dzień, w którym to uczniowie prowadzą lekcje? O! Które wzięłaś? Dzień, że uczniowie prowadzą lekcje, to wiesz, jaki by tam był chaos? Szkoła bez testów czy szkoła bez ocen?
Bez testów.
<gasps> No niech ci będzie. Mieć zwolnienie z WF-u czy nie chodzić na religię?
Zwolnienie z WF-u.
Zwolnienie z WF-u?
Żartowała.
Żartowałaś, czyli jednak wolisz nie chodzić na religię?
No.
No tego zmienić się nie da, ale okej, wiemy, jaka jest twoja odpowiedź. Siedzenie w pierwszej ławce czy siedzenie w ostatniej ławce? To jest ciekawe.
Na środku klasy.
A tu nie ma takiej opcji, masz tylko dwie, albo z przodu, albo z tyłu.
Może z przodu, z przodu.
Musisz mówić trochę głośniej. Oliwia wzięła opcję z przodu.
Z przodu.
Wycieczka do muzeum czy wycieczka do parku rozrywki?
Rozrywki.
To chyba 90 coś procent osób powie, że do parku rozrywki. I nie, 82%. Szkoła z dużą biblioteką czy szkoła z dużą salą gimnastyczną? Z salą.
Po co?
Nauka nowych technologii czy nauka klasycznych przedmiotów? Ani to, ani to?
Ani to, ani to.
Czyli omijamy w ogóle tą odpowiedź? No to już skończyłyśmy ten teścik.
No. No co już.
Wybrałaś które? To drugie, nauka klasycznych przedmiotów.
Aha.
No i mamy to piona. Czy cieszysz się, że już niedługo rozpoczęcie roku szkolnego?
Średnio.
Średnio, czyli nie jest tak źle, bo jakbyś odpowiedziała, że nie, no to byłoby źle. A że średnio się cieszysz, no to nie jest tak źle. Na sam koniec tego odcinka tradycyjnie pozdrowimy naszych kochanych widzów. I pierwsze pozdrowionka lecą do Moniki Adamskiej, myślnik T4i, która idzie teraz do 5. klasy. Masz już wszystko kupione do szkoły. Buziaki ci ślemy i życzymy ci powodzenia w nowym roku szkolnym. Pozdrawiamy Marcelinę Blicharz, która też sprzedaje bransoletki tak jak Oliwia. I super! Buziaki!
Pozdrawiamy Stitch 24060. Napisałeś, że masz z naszego sklepu skarpetki i takie tam. To jestem ciekawa, co oznacza takie tam. Możesz tam napisać kolejny komentarz, co dokładnie sobie kupiłeś, kupiłaś z naszego sklepu. Buziaki. Pozdrawiamy Alla Kukuruza. Buziaki lecą do Jessiki Brzykcy, myślnik L1 ITG. I ty napisałaś, że jesteśmy u ciebie na pierwszym miejscu. Wow, jest nam bardzo miło. Serdecznie ci za ten przemiły komentarz dziękujemy. Pozdrawiamy Wiktorię 15, myślnik T9J. Wiemy o tobie tyle, że masz 10 lat, oglądasz nas od samego początku. Nawet pamiętasz nasze pierwsze odcinki z Kicią Kocią. No tak, no bo pierwsze nasze filmy to były takie, że Oliwia czytała książeczkę Kici Koci i była jej ogromną fanką. Super, że jesteś dalej z nami na naszym kanale. Buziaczki ci ślemy. Pozdrawiamy Wiki, która ma 9 lat. Napisałaś, że nas kochasz i ten komentarz jest z konta Anna Bartczak 3299. Pozdrawiamy Nati, myślnik T4K. Napisałaś, że ugryzł cię pies. Masz szwy na ręce, to było okropne i masz teraz traumę, boisz się wychodzić na ulicę. I to jest bardzo przykre, że tak się zdarzyło u ciebie. Bardzo ci współczujemy. Życzymy ci szybkiego powrotu do zdrowia. Buziaki ci, kochana, ślemy. Pozdrawiamy Nele 24789. I ostatnie pozdrowionka, dziesiąte na dzisiaj, polecam do Justyny Franas, myślnik J8B. Jesteś naszą fanką od kilku miesięcy, bardzo nas polubiłaś. Jesteś w tym samym wieku co Oliwia, tylko o miesiąc młodsza. Do Ciebie również lecą buziaki. I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy 102.